Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, a to jest właśnie prawdopodobnie już ostatni odcinek z serii SteamWorld Dig 2. Dlaczego ostatni? Ponieważ już jesteśmy praktycznie przy końcówce tej gry. Już tak naprawdę niewiele brakuje. Też w poprzednim odcinku udało nam się rozwalić ostatnią maszynę Vectronu, która była właśnie w tym miejscu, czyli tej jaskini. No i co tak naprawdę pozostało? Pozostało się tak naprawdę tylko przebić się na te obszary, czyli znowu witamy kwaśnidło, jakbym to tak ujął, bo tutaj oni się zablokowali. Nie mamy jak do nich się przedostać, po prostu tutaj ci ludzie, czy tam ludzie mutanty się zablokowali na tym obszarze. A prawdopodobnie mam takie dziwne przeczucie, że oni coś tutaj knują, że oni mogą być odpowiedzialni za porwanie Rustiego. Dalej Rustiego nie spotkaliśmy, więc kto wie, prawdopodobnie to mogą być oni. Ale nie przekonamy się, jak nie wyruszymy, więc chodźmy. Aha, ślimaczki się zaczynają. Ślimaczki to, jak dobrze pamiętacie, nie lubimy. I to nie bez powodu. Czy moja postać jest przygotowana na walkę z ostatnim bossem? Powiem wam tak, to się okaże. Dlaczego tak mówię? Ponieważ nie wiem, jaki jest ostatni boss. Nie wiem, jak mocny jest ostatni boss. Ale jeszcze sobie pozbieramy, bo czemu by nie? Tutejszą rudę. Dobrze, wszystko zebraliśmy. Czy coś tutaj jest ukryte? Nie, jest za to to samo pomieszczenie co wtedy. I jesteśmy tutaj. Nie wiem, dlaczego Dorothy nagle poszła tędy? Czy ja mam się bać tej bomby? W ogóle to jakaś jest fabryka bomb. Ciekawe. Co oni tutaj w ogóle planowali? Ale mi dobry pancerz zadziałał.
Dziwne, że jeszcze nam gra daje rudę. Tak jakby, nie wiem, była możliwość dalszego rozwoju w późniejszym etapie. Ciężko kurde powiedzieć, co ja mam o tym myśleć. Ale widać, że mamy pierwszy raz ładunek na tyle potężny, który jest zdolny do niszczenia właśnie skał. Ale szkoda, że to dopiero tak pod koniec tej gry. Ale wiecie, nic nie można mieć wszystkiego, prawda? Czyli tak, tutaj dalej my się nie przedostaniemy. No jakie będą późniejsze plany na kolejną serię? No prawdopodobnie wrócimy do Company of Heroes. Takie to będą pomysły. O, a to nie kojarzę. To chyba jest coś nowego. Dobrze, zębatkę zebraliśmy. Czyli jakby sekret pokonany. Tak można to uznać. No to niby mogę się przedostać, ale nie mam jak. No właśnie, zobaczmy, co się dzieje dokładnie. A, jesteśmy teraz tutaj. I znowu ta straszna muzyczka, co była wtedy, kiedy byliśmy w Vektronie. No właśnie, gdzie są wszyscy?
Ktoś jest tutaj u góry? A, nikogo nie ma. Tak chciałbym zobaczyć na wszelki wypadek, czy ktoś jest na pewno. Ale widzę, że nie. W ogóle tutaj możemy odblokować. Skoro gra jeszcze daje nam taką szansę, pójdźmy tutaj, sprzedajmy tą rudę, może jeszcze coś kupimy. O, dokładnie. Update. Co możemy kupić za update? Nic. Wiecie co, chyba tą ostatnią zębatkę zużyjemy na to. Czyli możemy jakby odbić przeciwnika za pomocą kilofu. A kto wie, może się to przyda. A więc co teraz? O, a to było kiedyś zamknięte, prawda? Hello? Dzień dobry. Muzyczka jakby miał być boss, dosłownie. O, patrzcie, tutaj jest elektronika z Vectronu. Oho, pomieszczenie się zamknęło. Rusty? O mój Boże, Rusty. Wow. Ona go zużyła jako źródło energii.
Czyli to coś powoduje trzęsienie ziemi. A nie, czyli to jest reaktor Wektonu i jest niestabilny. O jakiś... Aha, dobrze, jasne. Kolejny poziom reaktora. Zobaczki? Prawdopodobnie muszę poczekać na wystrzał tej broni. Ja kurczę, na razie nie mam pomysłu, co robić dalej. Dobra, jestem. O Jezus. Kurde. Dobra.
Kurczę, nie mam jak czasami, bo jest ta gleba. Niefajna. To są punkty HP. Oj, matko boska, jakie kurde duże bronie. Jest okej, że ja nic nie mówię, ale widzicie, jestem cholernie skupiony. A chyba to są jaja. Kurczę. Ja się tak nie będę bawił. Okej, mamy HP. No nie, jeszcze ten ptaszek. Nie no, to jest troszkę przesadzone. Głupi ptak. Jezus, czasami nie mam jak to uniknąć kompletnie. Udało się, mamy to. Udało się.
Rusty? Aha, reaktor zaraz wybuchnie. Trzęsienie ziemi wszystko zniszczy. Dobrze, także uciekamy z Rusty. Nie mogę nic biegnąć, a... Dobra, jednak się udało. Czyli Fen się poświęci. Żegnaj, Fen. Do zobaczenia, Fen. O Matko Boska, jak miasto ledwo się trzyma. A nic dziwnego, w końcu trzęsienie ziemi wszystko zniszczy. A poziom lawy jest coraz wyższy. O! Znowu ten człowiek tutaj zmutowany. Widzicie go? W tym miejscu. Przebrał się za robota. Skubany. Ale dziwne, że nikt nie zobaczył, że jest człowiekiem.
<laughs> A nie pomyśleli, że to on coś powiedział, to ten <laughs> tutaj się odesłał. Czasami te dialogi są no, śmieszne. Także Steambolty wyruszyły w kosmos. Kurczę. Ja będę musiał prawdopodobnie teraz skończyć, ponieważ będą, jakby to powiedzieć, prawa autorskie, tak? Więc no cóż, także kończymy ten materiał. A wy tam oczekujcie oczywiście na Company of Heroes. Także powrót będzie do kampanii. No i co? Gra była bardzo fajna, na pewno będzie rozbudowana od pierwszej części. Dwójkę mogę bardzo polecić. Jedynkę to też, oczywiście jest podstawa, abyście wiedzieli, co się działo z fabułą. No cóż. Także trzymajcie się. No pewnie właśnie na Company of Heroes, czy też na innych seriach z typu Winter Store, Anno. A co tam jeszcze mogę powiedzieć? Ostatnią rzecz. Możliwe, że będzie też oczywiście trzecia część SteamWorld Dig, która będzie chyba działać fabuła, mianowicie poszukiwanie Fena, gdzie jest Fen. Ciekawe, czy powstanie trzecia część. Jeśli tak, to na pewno ją zagram na kanale. Ale na razie musimy poczekać. A też oczywiście ta seria nie cieszyła się zbytnio dużą oglądalnością, jakbym oczekiwał. Ale to może dlatego, że troszkę ta gra się przejadła. Ale no cóż. Także trzymajcie się do następnego, także do zobaczenia. Cześć, jeszcze raz dzięki, że byliście ze mną przy tej serii. Do zobaczenia.